Czym jest świadomość bezrefleksyjna? Świadomość bezrefleksyjna, no cóż, czy ja to muszę tłumaczyć, polega na tym, że twoje życie jest oparte w taki sposób, życie takiego człowieka jest oparte jakby na czymś takim, że ten człowiek nie zastanawia się tyle, nie zastanawia się nad tym, co się dzieje. Teraz uważaj, bardzo ciekawa rzecz. <laughs> Czy ciekawa, no absurdalna, no nie wiem. Ludzie bardzo często się na przykład dużo zastanawiają, ale to do niczego nie prowadzi w ogóle i nie ma z tego żadnych wniosków, nie prowadzą te refleksje do żadnej zmiany, to nie są refleksje <laughs> wtedy, nie? Prawdziwa refleksja ma ciebie prowadzić do pewnych wniosków i to, że ma miejsce jakaś refleksja, że ma miejsce jakiś wniosek, to, takie coś w ogóle jest ściśle związane z potencjalną zmianą, z jakąś zmianą, że ma być coś inaczej. Gdyby nie chodziło o zmianę, to nie zaistniałoby w ogóle coś takiego jak refleksja. Nie miałoby to sensu. Refleksja tak jakby u swej istoty ma prowadzić do pewnej zmiany.